Trzebiatowski Ośrodek Kultury po raz jedenasty zaprosił już osiemnastego i dziewiętnastego października bieżącego roku do Pałacu nad, nad Młynówką na kolejne seminarium naukowe Trzebiatów Spotkania Pomorskie. Polsko-niemieckie odkrywanie regionu i tym razem przyniosło zaskakujące efekty, znakomicie uzupełniając dotychczasową wiedzę o przeszłości regionu, tak dotkliwie potraktowanego przez historię, która dziś jednak nie dzieli, a wprost przeciwnie łączy. Tegoroczne seminarium jest kluczowym elementem projektu Pomorze postaci, miejsca, symbole, realizowanego przez Trzebiatowski Ośrodek Kultury. W Trzebiatowie kolejny już raz spotkali się historycy, etnografowie, kulturoznawcy, archeolodzy i regionaliści, by przedstawić, często ocierające się o sensacje, wyniki badań nad historią, kulturą i sztuką naszego regionu. O tajemniczym znalezisku na szczecińskim Podzamczu opowiadał Sławomir Słowiński, dopatrując się w rękojeści nożyka w kształcie damy z pieskiem luksusowego importu z północy Francji. Kazimiera Kalita-Skwirzyńska z kolei omówiła proces zmian, jakie zaszły w wyglądzie ratusza w Kamieniu Pomorskim. Natomiast pan Andrzej Piotrowski wyjaśnił między innymi, dlaczego jeden ze średniowiecznych kronikarzy uznawał, że klasztor Norbertanów w Białobokach leży na wyspie. Po raz kolejny pojawiły się również informacje o domniemanym tsunami, do którego miało dojść w okolicach Trzebiatowa. Bardzo ciekawy, ciekawie zaprezentował się kolejny blok obrad naszego seminarium, podczas którego wystąpiła między innymi Dominika Florczak ze Szczecina, omawiając losy najsłynniejszej pomorskiej czarownicy, czyli Sydonii von Bork. Z kolei sylwetkę carycy Marii Fiodorownej, urodzonej w Szczecinie, a wychowanej w Trzebiatowie, zaprezentowała pochodząca również ze Szczecina Urszula Borkowska. Z wielkim takim zainteresowaniem spotkała się doktor Janina Kochanowska, opiekunka merytoryczna naszego seminarium, która rozwiała krążące mity na temat Marii z Czartoryskich, księżnej wirtemberskiej.
Oczywiście wiele emocji również wzbudziło wśród słuchaczy wystąpienie Wojciecha Jarząba, który dzięki niemal takiej benedyktyńskiej pracy rozszyfrował niemal już wszystkie tajemnice wiążące się z trzebiatowskim wizerunkiem słonicy Hansken. Pierwszego dnia seminarium obrady zakończyliśmy konkursem na potrawę pomorską. Oczywiście tutaj smakołyków pochodzących z regionu nie brakowało, a można było skosztować faszerowanego dorsza, gołąbków w sosie grzybowym, pyz ziemniaczanych z boczkiem, czy też czerniny z kluskami. Oczywiście wielu ciekawych referatów nie zabrakło również drugiego dnia, czyli dziewiętnastego października. Tutaj wystąpiła między innymi pani dyrektor Renata Korek, omawiając dzieje szkolnictwa ukraińskiego na terenie powiatu gryfickiego oraz szereg gości z Niemiec, między innymi z Greifswaldu, pani Jenny Klingenberg oraz Tomasz Ślepowroński zaprezentowali zbiory muzeum w Greifswaldzie, natomiast Marlene Vogler i Dieter Bischoff omówili szkolnictwo w przedwojennym Trzebiatowie oraz na całym Pomorzu. Dwudniowe seminarium zakończyliśmy objazdem naukowym, tym razem zabytkami położonymi na wsiach w okolicach Gryfic. Dużym też wydarzeniem podczas seminarium była promocja publikacji z referatami, które zostały wygłoszone podczas ubiegłorocznego seminarium. Publikacja oczywiście jest dostępna w pałacu oraz w księgarni w Trzebiatowie. Mamy nadzieję, że spotkamy się również w tak licznym gronie i z szeregiem interesujących referatów w przyszłym roku.